Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ja w różnych mediach nieraz miałem okazję mówić o tej nowej koncepcji, nowym modelu postępowania przygotowawczego, proponowanym zresztą przez zespół pod moim kierownictwem, który został utworzony jeszcze w dwa tysiące ósmym roku i przedstawiony był ten projekt wtedy w klubie parlamentarnym Platformy Obywatelskiej. Ale to było dawno temu, nic z tego nie wyszło. Żeby nie wchodzić w szczegóły. Tak jak pani mecenas powiedziała, szanowni Państwo, nie proponujemy przywrócenia instytucji sędziego śledczego sensu stricto. Tak, w takim kształcie, w jakim ma to miejsce we Francji, bo już nie wchodząc w szczegóły, żeby tu nikogo nie nużyć niepotrzebnymi jakimiś detalami. We Francji od kodeksu Napoleona, od początku dziewiętnastego wieku działa sędzia śledczy, który sam samodzielnie prowadzi śledztwo, tak zwane śledztwo sądowe w poważnych sprawach. My proponujemy tutaj przyjęcie modelu bardzo zbliżonego do modelu niemieckiego, ukształtowanego w Niemczech w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. To znaczy śledztwo miałby prowadzić prokurator, dochodzenie policja, natomiast ten, tak jak mówiła pani mecenas, sędzia do spraw postępowania przygotowawczego byłby gwarantem, byłby gwarantem przestrzegania praw obywatelskich w postępowaniu przygotowawczym, bo jak to obecnie wygląda, chyba nikogo nie muszę z Państwa przekonywać. Oczywiście mamy na, na papierze sądową kontrolę postępowania przygotowawczego. W toku postępowania przygotowawczego sąd stosuje areszt. Sąd decyduje o podsłuchach, ale wiemy, jak to wygląda w praktyce. W praktyce o aresztach, o podsłuchach, szanowni Państwo, decyduje sędzia, który ma nawał innych obowiązków i tak przy okazji niejako wydaje decyzje procesowe. W modelu, który proponujemy, sędzia do spraw postępowania przygotowawczego byłby delegowany, no to jest kwestia do dyskusji, pięć lat, dziesięć lat, na ten temat można dyskutować, do nadzorowania legalności działania prokuratury w postępowaniu przygotowawczym. I chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, ten sędzia do spraw postępowania przygotowawczego, specjalnie nie używamy terminu sędzia śledczy, żeby nie mylić tego z modelem francuskim. On by sam nie prowadził śledztw. On by nie był nawet zaangażowany w tok tego, tego śledztwa. On by tylko nadzorował legalność działania prokuratury. I jeszcze jedno. Pragniemy, tak jak ma to miejsce w Niemczech zresztą i w wielu innych krajach zachodniej Europy, o czym pani mecenas mówiła, maksymalnie uprościć postępowanie przygotowawcze. W Polsce postępowanie przygotowawcze jest patologicznie wyolbrzymione. W dużej mierze zastępuje postępowanie sądowe. To, co prokurator ustali w postępowaniu przygotowawczym, sąd właściwie zaklepuje, stąd minimalna liczba wyroków uniewinniających. W toku postępowania przygotowawczego wszystkich świadków się przesłuchuje protokolarnie. Stąd Państwo widzieli nieraz, na przykład y, sędzia ma przed sobą trzysta tomów akt, jak jest bardzo skomplikowana sprawa, jakieś nadużycia gospodarcze, prawda? I co robi następnie sędzia? Odczytuje to, Te protokoły, które były sporządzone w postępowaniu przygotowawczym. Widzieli Państwo to, prawda? My chcemy skończyć z tym irracjonalno-aberracyjnym modelem narzuconym siłą Polsce, mówiła o tym pani mecenas, w latach czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt. To był model stalinowsko-komunistyczny, ale ja nie chcę mówić o ideologii. Po prostu tak było. Wtedy właśnie wprowadzono ten sowiecki model postępowania. Tutaj powoła-, powołam się na, jest taki klasyk, pewnie Państwo słyszeli, Władimir Ilicz Lenin. I właśnie Lenin mówił o niezależności prokuratury. To jest typowy model sowiecki, kiedy to prokuratura, właściwie jej funkcje są wyolbrzymione i ona decyduje o wszystkim w postępowaniu przygotowawczym, a sąd właściwie zaklepuje to, co ustalił prokurator. Przed wojną, szanowni Państwo, prokuratury działały przy sądach. I my chcemy, no nie dosłownie, ale chcemy iść w tym kierunku. Właśnie, żeby prokuratura w swoich działaniach procesowych była podporządkowana sędziemu do spraw postępowania przygotowawczego. Chcielibyśmy, żeby w toku postępowania przygotowawczego prokurator zabezpieczał tylko najważniejsze dowody, prokurator, policja, przesłuchanie podejrzanego, pokrzywdzonego, resztę robiłby sąd. A gdyby wyjątkowo w toku postępowania przygotowawczego zaistniała konieczność przesłuchania świadka protokolarnie, bo na przykład wyjeżdża za granicę, jest ciężko chory, to wtedy wyjątkowo przesłuchiwał go sędzia do spraw postępowania przygotowawczego. To jest największy, to są w największym skrócie założenia tej reformy. Powiem o jednej jeszcze rzeczy. Pani mecenas zresztą już o tym mówiła. W żadnym cywilizowanym kraju europejskim nie ma tego modelu sowieckiego, który jest u nas. Komunizm zakończył się w Polsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w grudniu, mniej więcej, prawda? No, czyli co dwadzieścia dwa lata minęło. Model sowiecki, sowiecko-komunistyczny model postępowania przygotowawczego siłą Polsce narzucony w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, pięćdziesiątym świetnie się w wolnej Polsce czuje. Mieliśmy już nowy kodeks postępowania karnego uchwalony w dniu szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, nowelizowany już bardzo, ogromna nowela z dziesiątego stycznia dwa tysiące trzeciego roku, inne nowele, natomiast istota się nie zmieniła. I powiem jeszcze jedno zdanie na koniec, przepraszam, bo już wiem, że Państwa nudzę, ale muszę to powiedzieć. Komisja Kodyfikacyjna Prawa Karnego przygotowała projekt zmian K P K. No, w czasie konferencji będziemy o tym mówić. Ja nie chcę tego, tego, te, tego dzieła Komisji Kodyfikacyjnej w czambuł potępiać. Tam są słuszne niektóre postulaty, na przykład rozszerzenie możliwości dobrowolnego poddania się karze. Natomiast ten projekt Komisji Kodyfikacyjnej ma jedną podstawową wadę. Nie zmienia fundamentów postępowania przygotowawczego. Ja się nie znam na architekturze i budowie domów, ale wiem jedno, że jeżeli następuje renowacja domu, to nie wystarczy wymienić dachu i nie wystarczy wymienić salonu. Jeżeli fundamenty gniją, trzeba również wymienić fundamenty. I tego Komisja Kodyfikacyjna nie zrobiła, a my to chcemy zrobić. Dziękuję bardzo.